Cześć kochani, z tej strony Kasia Puzynska, pisarka, baba z lasu i opowiadaczka. W dzisiejszym vlogu chciałabym porozmawiać z Wami o moim koniku, czyli o książkach. Nie o prawdziwym koniu, chociaż konia też mam, ale o tym być może kiedy indziej. No, wracając do rzeczy. Niedawno został opublikowany raport Biblioteki Narodowej o stanie czytelnictwa w Polsce. Ten raport to jest taki coroczny dokument, który się ukazuje i który pokazuje nam, jak mało w Polsce czytamy, bo zawsze myślę, że stereotypowo uważamy, że w Polsce czyta się bardzo mało. No i zanim przejdziemy do konkretów, jak to tak naprawdę jest, koniecznie mi zostawcie w komentarzu wiadomość, ile Wy czytacie książek rocznie. Czy to jest żadna książka, jedna, dwie, trzy, 100, milion. Jestem bardzo ciekawa Waszych odczuć w tej kwestii. Natomiast co się okazało, jeżeli chodzi o tegoroczne badanie? Po raz pierwszy od 10 lat, juhu, hura i w ogóle, było wielkie poruszenie w tej książkowej społeczności, ponieważ nastąpił wzrost czytelnictwa. Więc już nie było takich pustych półek jak za moimi plecami. No dzisiaj te puste półki, ponieważ jestem w trakcie przemeblowań książkowych i jest ogólny chaos, tak jak Wam powiedziałam. A może nie powiedziałam, bo już nagrywam kolejną wersję i nie wiem, co w której mówiłam. W każdym razie mam tutaj chaos, który staram się ogarnąć. Ale wracając do rzeczy, mamy wzrost, 9% wzrostu czytelnictwa. Co tak naprawdę te 9% oznacza? Otóż tutaj jakby ten optymizm wystrzelił w kosmos, ale czy powinniśmy tak naprawdę być aż takimi hura optymistami w tej kwestii? No więc trzeba najpierw zobaczyć, jakie było centralne pytanie tego badania, a mianowicie brzmiało ono, czy w poprzednich latach przeczytaliście przynajmniej jedną książkę lub jej fragment. Więc to jest taki kruczek, czyli 9% osób więcej przeczytało co najmniej jedną książkę albo jej fragment. Czy to jest dużo, czy mało? No musimy to porównać z liczbą osób, które, czy tam z procentem osób, które czyta więcej książek. Mamy dane na temat tego, ile procent osób przeczytało 7 książek rocznie, co najmniej 7 książek rocznie. I to jest 8% polskich czytelników, 8% respondentów przeczytało co najmniej 7 książek rocznie. No i niestety ta zmienna pozostaje przez lata statystycznie stała. Znaczy tam są jakieś ruchy, ale te ruchy właśnie statystycznie nie są ważne. Czyli jest jakaś tam stała grupa czytelników, którzy powiedzmy sporo czytają. No i grupa osób, która no nie czyta w ogóle. Natomiast mimo wszystko, i jakby jak ludzie zaczęli się wczytywać w ten raport, okazało się, że tak jest, no to troszeczkę smuteczek i w ogóle, ale mimo wszystko ja bym była optymistką, bo ja uważam przede wszystkim, że czytanie powinno sprawiać nam radość, że nie powinno być jakby takiego zmuszania do czytania.
No i też jest taki świetny cytat i nigdy nie pamiętam, kto to powiedział. Być może jeżeli ktoś z Was wie, no to też mi zostawcie w komentarzu wiadomość, kto mógł to powiedzieć. Otóż jeżeli ktoś nie lubi czytać, to po prostu nie trafił jeszcze na swoją książkę. I czasami się z tym stykam, nawet ja dostaję czasem takie wiadomości od osób, które w ogóle nie czytały, a potem właśnie na przykład sięgnęły po moją książkę. Miałam kiedyś właśnie kierowca tira do mnie na przykład napisał, że w ogóle nie czytał książek, przeczytał Łaskuna i zaczął potem czytać. I to było dla mnie mega fajne, że się przyczyniłam do tego, żeby ktoś sięgnął po inne książki, bo mnie nie tylko o to chodzi, żeby czytać mnie. Mnie chodzi o to, żeby ludzie odnaleźli właśnie radość z lektury. W związku z tym te 9% osób, które w ogóle zdecydowało się zbliżyć do książek, jest dla mnie super, bo tylko próbując możemy się przekonać, czy to jest dla nas, bo ostatnio rozmawiałam sobie nawet z takim znajomym, że o, może fajnie byłoby skoczyć ze spadochronem, może fajnie byłoby zacząć się wspinać na jakieś ścianki, ale się boję. No ale póki się nie spróbuje, no to się nie wie. Tak samo póki ktoś nie przeczyta książki, no to tak naprawdę nie będzie wiedział, czy to mu odpowiada, więc fajnie, że jednak więcej osób po te książki sięga. Szkoda, że ta grupa stałych czytelników nie wzrasta, że to nie jest więcej niż 8%. No jako pisarka bardzo bym chciała, żeby to było, wiecie, kilkadziesiąt procent Polaków, którzy sięgają po kilkadziesiąt książek rocznie. Ale i tak się cieszę, że jest tym czytelnictwem większe zainteresowanie. No i posłuchajcie, kto w Polsce czyta? Kto jest w tych tajemniczych 8%? Oczywiście, być może nie będzie to zaskoczeniem, w tych 8% największy procent stanowią ludzie młodzi, no bo to wiadomo, że jeżeli chodzimy do szkoły albo na uczelnię, to jesteśmy niejako zmuszeni do tego, żeby pewne książki poznać, żeby pewne książki przeczytać. No i rzeczywiście tak jest, są lektury i tak dalej. No i młodzi tutaj wygrywają. Co ciekawe i co w sumie pozytywne, połowa respondentów właśnie w tym młodym wieku, wśród tych uczących się, powiedziała, że mimo że niejako są zmuszeni do czytania, to nadal mają z tej lektury przyjemność. Niestety później, kiedy kończą edukację, to często z tej lektury już później rezygnują. No, ten procent jednak 43% tylko po tę jedną książkę sięga, więc to chyba zaskoczeniem nie było. Jeżeli chodzi o dane takie lokalizacyjne, być może tutaj będziecie zaskoczeni, ale oczywiście najwięcej czyta się w wielkich miastach, to niekoniecznie musi być związane z lokalizacją. Być może chodzi tu właśnie o to, że w tych dużych miastach powyżej 200 tysięcy jest więcej szkół, więcej uczelni, czyli więcej tych młodych czytelników, którzy stanowią ten duży procent czytających. Ale być może niektórzy podejrzewaliby, że mało czyta się na wsiach. A jak się okazuje, na wsiach czyta się więcej niż na przykład w miastach do 20 tysięcy ludzi. Jestem ciekawa, skąd jest ta różnica, ale wydaje mi się, że ona jest ciekawa teraz też, Wiadomo, że już nie ma takich problemów z dostępnością książek, bez względu na to, gdzie mieszkamy. No ja na przykład mieszkam w lesie, ale do książek mam dostęp nawet nie wychodząc z domu, no bo możemy teraz również i sięgać po książkowe streamingi, więc to też jest jakby takie fajne, że ta dostępność książek jest naprawdę duża, możemy sobie wykupić abonament i ileś tych książek miesięcznie sobie przeczytać albo wysłuchać, bo są też audiobooki. Chociaż ten raport Biblioteki Narodowej nadal pokazał, że wśród w ogóle czytelników mimo wszystko papier nadal zwycięża, nadal jesteśmy do tego papieru przywiązani. E-booki stanowią, z tego co pamiętam, teraz mogę się mylić, ale tam kilka procent wyborów czytelniczych. Ale wracając do rzeczy. Czyta oczywiście, to też jest taki być może stereotyp, ale chyba się potwierdza, to też obserwuję podczas spotkań autorskich, również w moich mediach społecznościowych, więcej jest czytających kobiet. No i to też potwierdziło to badanie Biblioteki Narodowej, też kobiety częściej nie przestają czytać, czyli po skończeniu nauki czytają nadal. Kobiety też częściej mówią o tym, że wyniosły miłość do czytania z domu. I kobiety też częściej w tym badaniu mówiły o takim swoim stosunku uczuciowym do lektury, do książek. Mężczyźni jakby byli mniej emocjonalni, jeśli chodzi o książki. No i aha, no tutaj jest właśnie to, co też jest interesujące w tym badaniu, a mianowicie to jest tylko taki mały punkt, ale być może taki, na który powinniśmy zwrócić wbrew pozorom uwagę, bo okazało się, że wśród nastolatków książki częściej otrzymują dziewczyny niż chłopcy. Chłopcy w tym badaniu narzekali na to, także mówili, że przez to, że oni nie dostają prezentów książkowych, to nie mogą sobie jakby wyrobić własnego zdania na literaturę, własnych takich wyborów literackich, bo czytają tylko i wyłącznie lektury. Także to jest taki sygnał, że jeżeli macie syna, jeżeli macie młodszego brata, jeżeli macie bratanka, siostrzeńca i tak dalej, to podarujcie mu czasem książkę, może Wiedźmina, tak delikatnie sugeruję, może moją książkę, żeby zobaczył sobie, czy ta literatura go w ogóle pociąga. No i być może wyrośnie z tego kolejny czytelnik. Jeżeli chodzi o gatunki, to najbardziej popularnym gatunkiem w Polsce jest kryminał. No a na drugim miejscu literatura obyczajowa, na trzecim non-fiction. Jeżeli chodzi o najpopularniejszych autorów, to Remigiusz Mróz na pierwszym miejscu. Z Remkiem się znamy już od lat, więc się bardzo cieszę, kibicuję mu. Na drugim miejscu również prywata, bo Stephen King, którego uwielbiam. No i na trzecim miejscu Henryk Sienkiewicz. Być może wynika to z faktu, że Sienkiewicz od lat jest po prostu w kanonie lektur i gdzieś tam znowu wracamy do tych młodych czytelników.
No i na koniec coś, co jest jak dla mnie istotne, a mianowicie porównano w tym badaniu również źródła tego, skąd czerpiemy wiadomości na temat książek. Poszerzyła się grupa takich internetowych miejsc, gdzie można sobie o tych książkach posłuchać, poczytać i tak dalej. W większości platform są takie społeczności książkowe, ale nadal ufamy najbardziej osobom z naszego najbliższego otoczenia, rodzinie i znajomym, bardziej znajomym niż rodzinie, jak pokazało badanie, no bo z rodziną się dobrze wygląda tylko na zdjęciu, czyli nadal face to face to jest jednak ten najważniejszy kontakt, a to oznacza, że każdy z nas, każde z Was, ty i ty i ty i ty i ty, możecie promować czytelnictwo w swoim otoczeniu, także bardzo z tą myślą Was zostawiam. Możemy gdzieś tam oddolnie te książki popularyzować i życzę Wam dobrego dnia. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie subskrybujcie, wracajcie na ten kanał, bo pomożecie i mojemu kanałowi, no i będziecie promowali gdzieś tam czytelnictwo z góry. Wielkie dzięki, do zobaczenia następnym razem.